Cześć, witam z tej strony Patuś, a to jest... Kurde, czy to jest osiemnasty odcinek z naszego głównego konta? Ja pierdykam w mordę. Czekajcie, odbiorę tu i dam na razy ten, na razy dwa prędkość, żeby jakoś była. O, no i co? No co? No co, co? Dużo się dzieje. Oczywiście mamy panią smoczkę nową. Mamy nowego splash screena. Teraz go sobie ustawimy. Poczekałem trochę z, nagry- z tym, poczekałem trochę z nagraniami, żeby się troszeczkę nazbierało, żebyśmy mogli sobie potwierać troszeczkę więcej teraz. Hmm. Jak widzicie, po pierwsze sześćdziesiąty ten, sześćdziesiąty ten teren, ten chapter. Wróci, w, ten, nagrałem takie długie nagranie, jak nie zapomnę, to je gdzieś tu w boku wrzucę, jak to się przechodziło, yy, bo chciałem to udokumentować, ubezpieczyć, nie? Więc jakby co to jest. No i co, podbierajmy sobie to wszystko. Za sześćdziesiąty mamy takie nagrody i taki, i taki, i taki, i taki, i taki, i taki, nie? I taka, i takie, i takie, nie inne. Dodatkowo do otworzenia mamy kupę innych rzeczy, choć w sumie nie tak kupę, jak widzę. No ale otwórzmy. Mm, tutaj ja sobie biorę C. Halo? Halo? Tutaj to. Mm, tutaj możemy to. No to już to, bo mi się nie chce cofać. Tutaj tak. dwieście tego. O. I tu. Dobra. I oprócz tego, że mamy wszystko to, tutaj widzicie karty odkładam. Jeszcze jest ten evencik. Mm, Isle of Gold. Pochwalę się, ile nazbierałem. Jeszcze tutaj trochę to potrwa, jeszcze tu mam jakieś role, nie? No, ale mniej więcej nazbierałem tyle. W pillage'u tyle, więc to się, to się mniej liczy. A tutaj macie, patrzcie. Według tego sposobu. Mm, według tego sposobu aż tyle tych rzeczy, więc spoko. No i to sobie zaraz dokończę. Tutaj się oczywiście Illuminati Pursuit zaczyna. Więc tu dostaniemy jeszcze tego więcej, tak? Tutaj jest cztery, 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 no tu będzie jeszcze dycha. Yy, więc to sobie też spokojnie otworzymy. Nie? Ale to już nie będę czekał. Jeszcze ten, jeszcze się zaraz zrobię tego. Tutaj Misty Valley, bo już można. I odbiorę te rzeczy, to pokażę wam nagrody, bo teraz już ten, zapomniałem do ten, zapomniałem dokończyć przed nagrywaniem. No ale spoko, to nie jest problem.
No tutaj tak to ustawiłem obecnie, no bo wiecie, już przynęty nie biorę, więc to ciekawie się ten y, tutaj zaczęło robić. Tutaj tak, tutaj tu muszę to brać, bo to jest zbyt opłacalne. Może kiedy... Nie, no to jest zbyt opłacalne. No tu nie biorę fooda, bo tego fooda nie potrzebuję, zawsze to z tego kryształku może coś ciekawego polecieć. Tutaj wybrałem C, y, te trójeczki. W ogóle zrezygnowałem, też trochę się przekonałem, żeby ten, nie brać tych ulepszeń. No tutaj biorę tą tę trójkę tylko. Tutaj oczywiście ten bezdyskusyjnie, no bardziej przynętę. Yy, no tutaj. Może to by było lepsze. No dobra, to wezmę te kamyczki. Tu tego zioma, bo nikogo więcej nie mam do roboty. Niech on się skończy i tak spokojnie. Yy, tutaj engraving, jakoś engraving dla mnie jest bardziej cenny niż C, nie? Przynajmniej na razie, więc biorę ten engraving. Tutaj też. Tutaj też. Oczywiście sześćdziesiątka to jest całkiem bardzo cenna. No i tu brałem już skrzyneczki, nie? A tak się pomyślałem, mam kupę tych guild coinsów obecnie, więc zamiast tu, no kupię sobie ten kamień po prostu, nie? A tu zawsze tu troszeczkę popcha więcej, nie? Więc tutaj C, tutaj oczywiście to. No tu jeszcze mebelki, nie? Finalnie kiedyś bym chciał brać tutaj te do tego, nie? Do drzewka, bo to już podepchać troszeczkę, ale jeszcze się nie przekonałem. Tu oczywiście to, to naleci, a to nie leci. No i tutaj też w ten deseń na razie, na razie C. No i tu dla smoków, nie? No więc to sobie skolektuję, potem już nie będę was tym męczył. Teraz mi się przypomniało, że chciałem to skończyć przed nagraniem, ale ten jakoś wypadło. Dobra, no i co? Tutaj jeszcze quick buy'a sobie walniemy. Do tego jeszcze się nazbiera. Nie, tutaj się w sumie nic nie nazbiera. Tutaj kupię jeszcze bliźniaczki, więc to też już będą takie finalne chyba. Tak, to już będą pod Ascended będą podchodzić. Kiedy to jest? U, dzisiaj. Dobra, to wiecie co, ja może dogram po tym klipie jeszcze, ale teraz już nie chcę go przerywać, bo mi się zbyt, zbyt już jestem ciekawy to, co się wydarzy. No bo jak pewnie kojarzycie, albo nie kojarzycie, to ja wam chętnie to przypomnę. No tu jest nowa pani, tak? I na razie kij w nią. Mnie ona jeszcze na szczęście nie obchodzi. Jak skończę lan, to będzie mnie obchodzić, czy idzie w nią, czy w niego. Powiem wam, że tak na papierze czysto to chyba bardziej w nią, nie? Ale to jeszcze muszą potestować, więc spokojnie, nie denerwujmy się. Co nas obchodzi w tym momencie? To to, że patrzcie, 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 patrzcie. O. Dragony, dragony, lan, raz, raz, dwa. Widzicie to? Więc to jest totalny mitik dzisiaj. To jest totalny mitik dzisiaj. A do tego mamy czterdzieści cztery tutaj. Yy, no i co? No i co? No zacznijmy od dragonów, nie? Może jakiś tutaj dabelek. W ogóle też będę robił tutaj tego triala, może zrobię z tego streama, muszę pomyśleć. No, siedemdziesiąt siedem aż mamy. Więc się troszeczkę nazbierało. No i co? Wszystko w lan, nie? Oczywiście, pyk. Tutaj będą lagi, nie wiem dlaczego, ale zawsze na tablecie mi tutaj laguje. O! To już jest bardzo dobry wynik. Mythic, to jest już mythic. To już jest mythic, już jest mythic.
Dobra. Pyk. U, U. Double, double. Trzeba zawsze, trzeba zawsze chcieć więcej. Jeżeli nie chcecie więcej, to wam nie dadzą. Pamiętajcie, trzeba być zachłannym. Dobra. Mm. Dwie do Mythica Plus. Przerwa, przerwa. Jeszcze trzydzieści. Nazbierało się tego. No i widzicie, tak, tak marudzicie z tymi smokami. To się samo robi. No i co? Kurde. Nie mam skąd tego jednego wytentegować. Dobra. Pojedynczo. Pyk. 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 Cztery, cztery. Wierzę, wierzę. Trzymajcie kciuki u stóp. Tylko wiecie, na, na każdej jest taka sama szansa. Pyk. No i teraz, teraz musi wejść. Musi. Pyk. No i nie weszło. No ale wierzę, że teraz jak wyleci, to praktycznie będzie to double, nie? Ładnie poszło. Przekonuję się do wyglądu Lan. W sensie Lan jest bardzo ładnie narysowana, po prostu nie lubię jej patyka, nie? Tutaj mi się to nie podoba, jakieś takie zbyt oporne. No, ale, ale tak to, to ją lubię bardzo. Jest bardzo ładnie narysowana. Dobra. Mityczek. To jest ważne. Ultra. Mhm. Mityczek i jedna kopia. Plus jedna w pogotowiu już praktycznie jest. No i co? Oczywiście tutaj mam nadzieję, że mam to naszykowane. Zobaczymy, jak to ten. Tu jest git, tu jest git. I co? Udało się, udało się. Dzięki temu, że tam się ten. No i tu kombinację powinno się robić, ale ja mam to gdzieś. Ile idzie? sześćset pięćdziesiąt. No i widzicie, to już jest problem. No i u takiej lan to już by trzeba było pomyśleć nad pięćdziesiątką, nie? Ale to absolutnie nie jest w moim zasięgu jeszcze. Yy, fajnie, że mają te C osobne od zwykłych. Mi się to podoba, no bo teraz jest dla mnie plus, bo mogę sobie czterdzieści wbić od ręki. No i co, to jest zarąbiście. Teraz mogę spokojnie tą lan już sobie gdzieś wstawić, nie? No oczywiście muszę dla niej piękne mebelki zrobić. Znaczy nie mebelki, tylko ten. Yy, nie mebelki, tylko itemki. Do tego mamy tutaj. I tak sobie myślę, że ta lan już mogłaby się tu wstawiać pomału. Tutaj Ezisch i ten. Co ja tu mam? Dobra, pamiętajcie, żeby mi przypomnieć. Jak będę myślał, kogo wstawić, to trzeba wstawić Eziza. Znaczy Lan. Tu cztery, tu cztery, Zosia dwa tylko, bliźniaczki cztery. No dobra, no. Jeszcze nie czas na nią. Okej. Może Eziz? Pokojówka. Knox.
O kurde, dabelek, Edit i T. No i widzicie, i już się temat rozwiązał, tak? Robimy tak, do tego tą jedną na Eziza. Jeden na jeden, no. To sobie sprzedajemy. I tutaj za Eziza już dajemy lan. I niech się na lan zbiera, bo to wcale nie jest tak, że to będzie szybko. Nie? Optimize. Git. Eziz na fulla, bardzo dobrze. Zobaczmy, czy coś się da zrecyklingować. Ten, no prawie, prawie. Dobra, jest git, jest git, jest progresik. Chciałem tu wstawić lan, udało się wstawić. Jak widzicie, tutaj dużo ludzi jest, które czeka tak naprawdę jeszcze na swój czas, żeby lśnić, nie? Więc no. Ale patrzcie, Szaltier też zaraz będzie fajnie, więc to już jest git. Co oni tu chcą ode mnie? Coś tu chcą. Aha, no tak. Plus osiem. Uuu. Dobra, jest git. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec tego wszystkiego. Oczywiście idziemy męczyć Zosię. Z Zosią nie pamiętam ile jest. Mythic plus jedna. No to wcale nie jest jakiś taki bardzo dobry wynik, ale z tego co pamiętam, nie wiem czy to było na lan właśnie, czy to było na Zosi, że było blisko. Zobaczymy. O, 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 o. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, to dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści in, nie? Widzicie, to się tak wydaje, ale tutaj jakiś tutaj lekki farcik i zaraz będzie na, zaraz będzie na Ascended i wstawiamy Lorsana. Pyk. Ostatnio ciężko. Ciężko te Times emblematy wyrwać. Tu jest tyle, nie? Mm. No i tu już jest na tyle dużo, że mógłbym zacząć coś z tym robić, nie? Ale mam z tyłu głowy, że tutaj odkładam na nową postać. Mam z tyłu głowy, no że Zosia zaraz będzie, nie? No już niedużo tej Zosi zostało. No i na nią trzeba będzie troszeczkę wydać na te trzy kopie. Więc jeszcze, bo wiecie jaką ja mam zasadę. Także tutaj zbieram do pięciuset kart i wszystko powyżej pięciuset kart, no i tych diamentów, no to no można to zużywać. Nie ma sensu, żeby tu leżało więcej niż pięćset kart. No nie ma sensu, nie? No można by już tego Ortrosa trochę podbić. Albo kogoś, nie? Zawsze trochę do przodu. No, ale tak jak mówię, zaraz będzie Zosia. Yy, jak zrobimy Zosię, to wtedy to spulujemy to, dobra? Od razu się zobaczy, ile jeszcze się tych kart dozbiera, zanim ta Zosia się wbije na Ascended. No. I co? I co? I co? I chyba tyle na razie, nie? Pyk, pyk, pyk. Labirynt li, li, imbo, limbo. Pamiętajcie, że to się zaczęło. Tutaj trzeba trochę tryhardować. Nie, no w sumie to nie trzeba. Nie ten, nie to, że to jakoś to ten. Yy, tu się git dzieje. Yy, jest już ten.
Jest już ten walentynkowy ten tutaj. To też będę musiał nagrać jutro. No dobra, dobra, chyba tyle, co chciałem. Coś tu, coś tu, coś tu, ten. Pyk, klik. No, widzicie, kamyczki sobie skupuję. Skupuję je tutaj, nie? W Guild Store, bo nie mam na czym. Uuu, o kurde, patrzcie to, patrzcie, co tu się odpiernicza. Ojojoj. Mm. W ogóle ten, w ogóle nie przyuważyłem, że to jest ten this time, this day of the month. Dobra, to jeszcze, żeby, żeby tu jeszcze to ogarnąć. Tam chyba brakowało minimalnie, nie? Patrzcie, jeszcze to, ale to będzie wy, wymaksowany klip. Ja pierdykam. Dobra, wracamy tu. A, brakuje. W mailu nie mam. No, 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 dobra, to czekajcie, spokojnie, nie denerwujmy się. Guild Store. No kupuję tu, y, kupuję tu jakąś dwójeczkę kupiłem, nie? Tak, lecę. Lecę tak. Patrzę na Dimensionali, no bo oczywiście też chcę wszystkim zrobić te czwórki, bo taki jest mój ten. No patrzcie, Ezio ma. Mm, Na Shalltear już jest. Tutaj ona trzyma, nie? Te dwójki przygotowane z pięcioma gwiazdkami. No nie mogę dać wyżej, potem się nie założy na Shalltear, więc jest git. Mm, no takie, tak tutaj ona ma, oczywiście wszyscy postawkę mają, nie? Tu nawet na niego już zaczynam robić. Patrzcie, tu już to wygląda tak. Nie wiem, czy na tego zioma nie mam. Gdzie on jest? DiCaprio. Nie wiem, jak u niego. No, u niego dwie już, nie? No to coś na spokojnie zrobi. Y, Teraz trzeba chwilę przytegować, żeby ją wymienić. O, pyk. I jak ją wymienię, tutaj oczywiście full w to, full w to. No ja tu jestem, żeby... Nie lubię tych tokenów wydawać. Nie jestem na etapie, żeby te, te ko- te tokeny wydawać. Mam tam postacie do robienia. No to sobie tak wymieniam od ręki, nie? czterdzieści. I to pójdzie te sześćdziesiąt tysięcy, no ale ten labirynt się nazbiera, to, to leci powoli bardzo, więc ja raczej tak wymienię. Mm, No i jak tylko ją wymienię, no to już będę mógł wszystko z tego labiryntu, tak naprawdę. Gdzie jest ten labirynt store? Y, Wszystko z tego labiryntu ładować y, w C dla nich, nie? No bo ja tu nie mam co kupować, nie? Mogę go kupić, yy, mogę C kupować, nie tu, yy, mogę tu C kupować, no i to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobre do kupowania, nie? No, ale yy, też chcę mieć, chcę wszystkim trzydzieści zrobić za to, za to. No już mógłbym dokupować, nie? Ale wtedy musiałbym wydać to, a to leci wolno, no i muszę zrobić go, go, y, go, go, go do pięciu gwiazdek, muszę Murtasa zrobić do pięciu gwiazdek, w sensie za darmo, nie? Muszę to po prostu robić za darmo, więc tu męczę na razie. No, y, ją bym sobie wbił na jedną gwiazdkę też. No i tak właśnie, kurde, wiecie o co chodzi. No zawsze jest za mało wszystkiego, nie? Dobra, jeszcze tu. Pyk. Mi się zawsze myli. Dobra, no i co? Double. Double. Patrzcie, patrzcie.
Wiedziałem, że dobrze liczyłem. Otwieram. Pyk! No nie double, nie double. Ale to już jest, kurde, to już jest takie coś, że ja już mam z tyłu głowy. Już mam z tyłu głowy ją, wiecie? I teraz to się, teraz to się namęczymy. Teraz to się namęczymy, żeby od tego momentu yy, zdobyć ko- coś więcej. Bo teraz jest dwie kopie, czyli jedna do Mythica Plus. No i teraz to potrwa, to potrwa, nie? No. <clears throat> Dobra, więc plan jest taki, że zrobię sobie N C, tak, żeby odebrać bliźniaczki. Zrobię sobie ten y, mglistą i załatwię sobie więcej coinsów, żeby wziąć jeszcze na Zosię. I może jeszcze Zosia polecić w tym momencie, nie? Dobra, to tyle. Ja pierdzielę szesnaście minut tako pierwszego klipu. Kiedy tak ostatnio było? Ja pierdykam. Hmm. Witam. Kolejne rzeczy do wyrobienia, do zrobienia. Co się wydarzyło, to skończył się Mystic Star Zone i to jest ważny temacik. Nagrywa się dźwięk? Nagrywa. Mam rewardsów czternaście i sto czterdzieści. Drugie miejsce chyba zajęliśmy. Dużo engravingu, już leci fajnie, już mi się to podoba. Jeszcze więcej engravingu, to się tak wydaje, nie? Ale patrzcie, tutaj poleci piętnaście, tutaj dwadzieścia i mamy tak razy, razy czternaście, bo sto czterdzieści skrzynek to jest bardzo dużo, nie? piętnaście razy czternaście, to kurde. Można nawet liczyć z pięćset engravingu może polecieć. To jest kurde dużo, jak tak za darmo, nie? Plus jeszcze inne rzeczy, przynęty, engraving trzydzieści, kurde, no jak dla mnie to bajeczka. Jeszcze dwadzieścia. Następnym razem muszę zapamiętać, żeby kurde zapisać ile miałem i zobaczyć ile będzie po, ale trzydzieści, znaczy sześćdziesiąt, jak dla mnie bardzo dużo poleciało. No i dobra, spróbujmy to. Może w końcu się ta pierwsza skrzyneczka trafi. Zobaczymy. <clears throat> Open. Trzy te skrzyneczki, jedno to, dwa, fajnie, że dwa rody, bo sześć. A tu, uuu, dobra, sześć kart. Dobra, dobra, jestem zadowolony. Jeszcze czwóreczka. Uuu, jeszcze kolejne pięć, bardzo dobrze. No tych skrzynek do Awakenedów mało, ale przynajmniej dziesięć do otwierania tych, nie? Tak, bo to były te zwykłe skrzynki, nie? Te zwykłe... Tak, to te. No to jeszcze sobie poczekamy. Dobra, tutaj sobie klikniemy otw-, ot-, otworzenie, od, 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 otworzenie, tylko tyle, tylko tyle. Mm, tutaj w to.
Dobra, tyle tego będzie. Do tego mamy tutaj. Dobra, tego nie otwieramy, bo czekamy na ten. Yy, czekamy, aż nowy ten wyjdzie. O, jeszcze go sobie klikniemy. Yy, czekamy, aż Mirai wyjdzie, nie? Mira? Mira? Mira! Mira. Czekamy na Mirę, aż wyjdzie, bo ona ma być kolejnym Gravebornem. To sobie te, te otworzymy, jak ona wyjdzie, więc może wtedy poleci. A, a co do C, to chyba Zosia była na trzydzieści do wbicia. O, git. No, nie wiem, czy Zosi robi czterdzieści, na razie z tym poczekam. Mamy dużo bardziej, może na Knoxa bym to zużył. Dobra, kliknijmy sobie tutaj. Fajnie, dużo fooda, to się wszystko przyda. Mm, jak u niego. On już jest na mitiku, dobra, to pomalutku, pomalutku. Ok, i oprócz tego, oczywiście mamy <clears throat> dużo innych rzeczy nazbierałem. Tutaj mamy dwudziestkę. Nie wiem w sumie skąd. No tutaj zawsze bardzo laguje. I nic, fudzik, fudzik, fudzik to git, nie? Zawsze to food. Tutaj mamy aż dwadzieścia pięć, też nie wiem skąd. Za przygodę dziesięć i potem to nawet nie wiem skąd. U, u, u. One. It's, it's very fast, very fast. Nie pamiętam, ile było. Okej. Fajnie. Zadowolony jestem. O kurde, w dupę, patrzcie to. Aż muszę zobaczyć poprzedni klip, bo już dla mnie to było za dawno, nie pamiętam. Wyobrażacie sobie to? Eee, very good wynik. Dobra, to kolejne umiejętności tam jakieś odblokowały, nie? No, a to teraz te, te, teraz te trzy to będzie długa, długa droga. Ale już można ją do tego dać. Mm. Do mebelków czy już ją dałem? Już ją dałem. Dobra, no to co? Jeszcze trzeba, jeszcze w Zosie najpierw. Tu zostawiamy. Tu mógłbym tą stówę pootwierać, ale mi się jeszcze nie śpieszy. Yy, tutaj w Zosie trzydzieści. U, widziałem, widziałem. Super. Też nie pamiętam, kurde. Ja trochę rozciepany jestem ostatnio. Nie wiem, czy to dobrze poleciało, czy to nie. Okej. U, u, a, u, dzisiaj dobry dzień znowu. To co, trzy off? No to to się już wydarzy. Wpytę. Bardzo fajnie, bardzo dobrze. trzy off, trzy off. To już nie jest tak dużo. W ogóle nie jest dużo. Patrzcie, też sześćsetny level się zbliża. Pomalutko, ale się zbliża. Hmm, tutaj jakieś rzeczy.
Mm. <clears throat> Y, To sobie zostawimy, to sobie zostawimy. Tu jest kit, patrzcie, trochę tego też się trochę nazbierało, ale jeszcze podtrzymam, nie mam ochoty tego teraz używać. Mm, Pomyślę nad tym jeszcze. Przydałoby się w sumie już na Zosie podtrzymać, więc może na razie póki Zosia nie będzie, to to zostawię. No, to jeszcze polecimy tutaj, nie? Ja sobie zobaczę, kto ile ma. Mm. Knox ewentualnie, a tutaj A, A, cztery, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to raczej nie, raczej nie ma się o co martwić, możemy otwierać spokojnie. No. Wika, git, może wejdzie na trzy. To już będzie lepiej na N C. Dla lan mebelek, git. Dopiero co wsadziłem do wishlistu, już jeden mebelek jest. Drugi dla lan! No i o to chodzi. Ta, tylko że to miną lata świetlne, zanim wejdzie na Ascended, więc... No ale już będzie... O! I trzeci dla Wiki. Bardzo git. Dobra. trzy T. Ok, Wika na trzy to jest git. Informacja, jeszcze sobie zobaczmy, co tu można zrecyklować. Za mało, za mało. No, ale dzięki temu lan ma dwa, tutaj tak, tutaj się nic nie zmieniło. Dobra, jak zrobimy ją na Ascendę, to może od razu damy jej dziewięć, dziewięć mebelków. Zobaczymy, bo coś nie chcą jej lecieć. Mm, mm, mm. Czy coś jeszcze możemy zrobić? Co bym chciał? Tutaj za chwilę, dosłownie jeszcze kilkanaście godzin, będę mógł bliźniaczki wziąć, żeby je dać na Ascended. Ale to jeszcze poczekamy. Tu już jest fajnie. Te możemy otworzyć, bo mi będą wkurzać tylko. No i co? Mamy C, żeby ko- kolejnej osobie robić. Nie mam pojęcia komu w sumie. Mamy fajnie engraving, mamy tu mebelki, znaczy ten, mamy itemki przygotowane. Tu jest też fajne C. E, e, e. No i też trochę dla tych, dla Awakenedów mam. A co do tu, znaczy nie dla Awakenedów, tylko dla tych, dla Dimensionali. A co do Shelter, Shelter, to jeszcze jest pięć dni, nie? Ale mam już przyszykowany na nią, ja sobie to zrobię tako. I tu maksymalnie z tego, bo szkoda mi. No tu zaraz jeszcze dozbieram, bo kupiłem przed chwilą, bo miałem maksa. Szkoda mi tego zużywać, bo wolę kupować tego. No nie, ich wolę kupować, nie? O, niż to zużywać, więc niech to sobie leci. No, a tu wygląda to tak, jeszcze trzymam.
Dobra. Wychodzi na to, że to tyle na razie. To dopiero się zaczęło. A tutaj sobie biorę, tutaj sobie biorę to cały czas, nie? Już sześć wziąłem, widzicie. Dobra, wsio, na teraz. I jest ten, ten, ten moment, kiedy możemy odebrać te bliźniaczki. Jest to ważny moment, tak jak mówiłem, yy, ponieważ, bo iż... Gdzie one są? Robimy je na Ascended, a jest, jest już ten info, że Mira będzie kolejna. Więc dobrze, że odkładane było wszystko. Robimy sobie Mirę, może jeszcze w tym odcinku. Nie wiem, ile tam się nazbierało, nie? No, ale bliźniaczki zrobione w końcu. Dajemy je tu. Ja je zrobię na jedną gwiazdkę generalnie, bo chcę mieć na nich engraving trzydzieści, tak dla zajawy, nie? No. Hmm. Nie umiem klikać. No dobra. Coś mamy do otworzenia? Już tu kliknę od razu. Czy coś nazbierałem od wczoraj? Kurde, trochę nazbierałem. Dobra, ty, to otworzymy. Zobaczmy to tu, tu, tu. <coughs> Coś się nazbierało. Takie i takie i takie. O. Może Zosia poleci. dziewięć. Dobra, to nie, to poczekam do jutra, bo mi się nie chce tak po jednym tym klikać. Ale na smokach można pootwierać akurat. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. No dobra, pięć in, nie? To się wszystko liczy, wszystko się liczy. Git. Z uwagi na to, że wychodzi zaraz Mira i z uwagi na to, że no jeszcze chwilę poczekamy tutaj na tego Dimensionalka, bo jeszcze mam trzydzieści jeden godzin. Chciałem to zrobić w tym odcinku, ale tak w sumie tam się nazbierało materiału, nie? Otworzymy sobie jeszcze to, co udało nam się nazbierać. Oprócz tych rzeczy to jeszcze to, to i to. Rysiu coś walczy. Trochę diamencików. No i już zacznę nagrywać tamten kolejny odcinek z momentem, jak yy, będzie można odebrać yy, shelter. Tutaj oczywiście ten engraving, nic innego mnie nie obchodzi na razie. Tutaj wezmę mebelki, to też jest git, ale wezmę mebelki. I tutaj to weźmy raz to, raz to. O, tak, raz to, raz to. Do tego jeszcze wam powiem, no tu się nazbierało troszeczkę, nie? To wszystko pójdzie na tych nowych, tu jeszcze chwila. Do tego powiem wam, że testowałem jeszcze drzewko. I teraz robię tak, że tutaj zostawiłem na czterdzieści siedem. Tutaj trzeba grać tym zgodnie z metą, nie? No, więc tutaj nie ma co się tak, wiecie, bardzo nad tym stegowywać, nie? No, obecnie meta jest taka, że no jest tu kilku takich tych, ale no generalnie lepsze postacie są gdzie indziej. Więc tutaj czterdzieści siedem. I teraz to y, każde y, po kolei inne sobie zrobię do stu siedmiu, a potem ich będę sobie leciał po równi do stu pięćdziesięciu. Taki jest plan, nie? Więc możecie sobie wziąć ode mnie ten sposób.
No i co? I to tyle w tym odcinku. Serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie. Zapraszam do kolejnych odcinków.
If you wanna tough and wanna hate this, I'll always show up.
Yy, yy, yy. I co? I tyle. Cześć, pa pa.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.